Witam Was ponownie. Dzisiaj będzie sałatka z kilku składników. Paru jajek, sera żółtego, zieleniny i paru innych składników. Mam tu ser żółty, kroimy go na kosteczkę. Jajka ugotowane na twardo około osiem minut, ale zanim je pokroimy, najpierw trzeba je obrać. Dodaję zielony groszek, około jedną puszkę. Kroję szczypiorek. Dodaję pieprz i sól do smaku. Tu mamy majonez, dodaję go trzy duże łyżki. Jeśli ktoś lubi, może dodać więcej. Mam jeszcze trzy cebulki pokrojone w kosteczkę. Sałatka zrobiona. Surowo cebulo, taka sałatka może postać, myślę, że około dwadzieścia cztery godziny. Jeśli by ktoś miał dostęp, zakupił, y, cebulę marynowaną, to może postać dwa trzy dni. Po więcej przepisów zapraszam na kanał i do subskrybowania. A ja się z Wami żegnam. Na razie, hej.